Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, mamy już zmianę czasu i mamy godzinę piętnastą czterdzieści i zaraz mi zajdzie słońce i już czuję, że jest strasznie ciemno, więc o, już widzę, że mam taki cień tutaj od komputera mi idzie, <laughs> więc y, tak, już się robi dość ciemno, ale póki co jeszcze trochę światła jest i widzę, że jakość jeszcze będzie dobra, bo mam dość jasny obiektyw, więc powinno pójść dobrze. Y, więc tak, dzisiaj raczej będzie taki króciutki filmik, trochę instruktażowy, troszkę taki opisujący, bo chciałabym <laughs> właśnie Wam trochę opowiedzieć o tym, jak ja w ogóle wyceniam swoją pracę, jak to u mnie wygląda, swoje rękodzieło i w ogóle. I trochę o tym po prostu pogadać, bo kurczę, wiem, że jest wiele szkół, wiele różnych zdań, można powiedzieć, na ten temat. I to jest trochę taki kontrowersyjny temat, trochę taki może też temat tabu. I na wstępie chciałabym właśnie jedną taką bardzo ważną rzecz podkreślić i myślę, że to będzie <laughs> duża też część tego filmu i będzie dość ważną częścią. Generalnie, jeżeli obserwujecie mnie już od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja się zajmuję rękodziełem hobbystycznie. Są różne osoby, różne marki, różne brandy, które, no wiadomo, czasem niektórzy zajmują się tym zawodowo, na przykład też robią szkolenia albo jakieś inne rzeczy, warsztaty, nie warsztaty, albo sprzedają tak full time, można <laughs> powiedzieć. No, ale ja się do takich osób nie zaliczam. Ja zdecydowanie jestem osobą, która robi to totalnie hobbystycznie i nie zajmuje się tym tak, wiecie, totalnie, całkowicie, no, full time. Powtarzam się. <laughs> mm, Więc mi generalnie nie zależy na dużej sprzedaży. Powiem Wam tak. Oczywiście, gdzieś tam z czasem byłoby fajnie, żeby ta sprzedaż była duża. Może nie, żeby to było jakieś takie full time moja praca, ale żeby jednak była na przykład taką dość większą na przykład częścią moich zarobków, żebym na przykład, nie wiem, mogła sobie zrównoważyć moje dwie prace i, i mieć na przykład taką jakąś rotację, coś innego, żeby no, mieć różnorodność o, w życiu, <laughs> bardziej o coś takiego mi chodzi. Mm, więc jasne, gdzieś tam z czasem e, fajnie by było. Też nie wiem, na czym wolałabym się skupić, czy na przykład na tworzeniu wzorów. Nie wiem, czy warsztaty to jest coś dla mnie, bo ja się dość nie jestem ekstrawertyczna, jestem introwertyczna, <laughs> więc nie wiem, czy bym się odnalazła w robieniu warsztatów i innych takich rzeczy. Ale na przykład lubię też robić wzory, ale lubię też tworzyć po prostu rzeczy, więc dalej nie wiem, którą gdzieś tam ścieżką pójść, czy bardziej wzory, czy bardziej sprzedaż e, właśnie produktów.
Więc ja tutaj też się cały czas dalej zastanawiam i być może na razie idę tak trochę dwoma <laughs> ścieżkami i mi to odpowiada, więc zobaczymy, co życie przyniesie. Nie mam tutaj jakichś konkretnie sprecyzowanych celów i planów, po prostu cieszę się tym procesem i lubię to i po prostu to robię i zobaczymy, co z tego dalej pójdzie. No ale właśnie nie zajmuję się tym na pełen etat, więc mi też nie zależy na tym, żeby to jakoś nie wiadomo jak sprzedawać i żeby to było nie wiadomo co. Dobra, chyba muszę was jeszcze trochę rozjaśnić. No, już robi się, słuchajcie, naprawdę bardzo ciemno. <laughs> Miało być dopiero za niedługo. No, um, i co? Na czym to ja skończyłam? E, no, więc nie zależy mi na tym jakoś bardzo. Dlatego też nie mam takiego parcia, mm, wiecie, bo ja też dostawałam dość sporo komentarzy, szczególnie przy takich filmach, które gdzieś tam mi poszły w viral, czy na TikToku, czy na Instagramie, że no ja dam, raczej nikt tego za tyle nie kupi, będziesz musiała obniżyć ceny, żeby to sprzedać i inne tego typu e, rzeczy. No i tak, być może tak. Być może tak będzie, że będę mogła to sprzedać dopiero jak obniżę ceny, ale mogę tego też po prostu nie sprzedawać. W sensie może mi się to, to nie sprzedać i nie mam z tym żadnego problemu, o, rozumiecie? Bo ja to robię po prostu dla siebie, dla takiego swojego dobrego samopoczucia, hobby, odpoczynku i niekoniecznie zależy mi na tym, żeby to faktycznie było sprzedane. Jeżeli ktoś to kupi, fajnie. Jeżeli ktoś tego nie kupi, też spoko i mi to absolutnie nie przeszkadza. Więc ja mam takie podejście i mm, podejrzewam, że jeżeli miałabym inne podejście, bo ja trochę mam takie skłonności do bycia takim people pleaserem, czyli takiego dopasowywania się troszeczkę do innych i gdyby Gdybym czuła większą presję, bo na przykład to byłoby główne źródło mojego dochodu, albo byłabym w kiepskiej sytuacji finansowej i potrzebowałabym sobie na przykład dorobić, to zapewne bym te ceny zaniżała. Dlatego, że no wiem <laughs> po sobie, że takie rzeczy mi się już zdarzały, bo potrzebowałam, bo byłam w takiej, a nie innej sytuacji i no. Ale tutaj w takiej sytuacji nie jestem. Jest to zwyczajnie moje hobby i na razie nic jakiegoś dużo więcej. Raczej taki malutki rękodzielniczy sklep. O, <laughs> raczej tak, hobbystyczny, więc nie oczekuję niczego, nie wiadomo czego i jakichś kokosów i tak. Um, więc ja też w związku z tym swoich stawek właśnie nie zaniżam i no nie wiem, nie robię też jakichś promocji. Znaczy zdarzało mi się robić promocje i pewnie zrobię jakieś promocje, no bo czasami gdzieś tam spoko takie promocje dać, tylko no właśnie, to nie jest też taka moja główna rzecz, więc ja się też tak bardzo na tym nie skupiam. Gdzieś tam bawię się tym, buduję właśnie swoje social media i zdarzają się, że osoby, które faktycznie są zainteresowane, mnie oglądają, po prostu się do mnie odzywają, coś zamawiają.
I, i na takich ludziach mi zależy, którzy faktycznie docenią na przykład to rękodzieło. Teraz na przykład rozmawiam właśnie z taką potencjalną klientką, która chce zamówić aż trzy ubrania. Ona nie jest z Polski, więc no, też trochę ma in, w innej walucie zarobki, więc może sobie <laughs> trochę na to pozwolić. Ale wiecie, to są takie perełki, takie osoby, nie szukam osób, które kupują hurtowo, kupują wszędzie i po prostu wpisują sobie w Google um, coś, czego potrzebują i szukają jak najlepszej oferty. Szukam osób, które zwyczajnie na przykład będą mnie oglądać, będą chciały ode mnie kupić, bo mnie na przykład lubią, bo trochę mnie pooglądały um, i na przykład doceniają rękodzieło i chcą mieć coś takiego i, i chcą się z tego cieszyć, nie chcą mieć czegoś, co ma każdy, więc raczej w takiego klienta celuję niż takiego, który gdzieś tam kupuje hurtowo, no bo lepszy jest taki jeden klient niż dziesięciu takich, co kupują hurtowo. No zdecydowanie. <laughs> Więc okej, nie każdy to kupi, nie każdy będzie zainteresowany, ale te osoby, które będą, no to będą bardzo wartościowymi klientami. Ja ogólnie jestem taką indywidualistką troszeczkę, ja bardzo lubię patrzeć indywidualnie na ludzi, więc ja nie nadaję się trochę do takiej hurtowej sprzedaży, ja raczej właśnie szukam takich wybitnych jednostek i takich osób, które chciałyby w to zainwestować, bo no z różnych powodów, tak? Z różnych powodów się inwestuje w rękodzieło i cały czas robi się coraz ciemniej. Okej. To już tak, żeby nie przedłużając, ja Wam właśnie powiem, w jaki sposób też ja swoje rękodzieło wyceniam. Um, ja głównie właśnie patrzę na czas swojej pracy. Często jak nagrywam vlogi, to ja Wam um, mówię na przykład, że no to już robiłam tyle czasu, to już robiłam tyle czasu, bo ja sobie spisuję faktycznie te rzeczy, które chcę sprzedawać, sobie zapisuję, ile czasu je robiłam i y, po prostu faktycznie sprawdzam ten czas, patrzę na stoper i patrzę, jak to wygląda i w taki sposób to wyceniam. Bo zwyczajnie ja wychodzę z założenia, że jeżeli ja mam dla kogoś zrobić taką rzecz, mi to ma się po prostu opłacać. Ja generalnie, no bo też prowadzę swoją własną firmę, więc trochę wiem o wycenianiu się, ale zawsze mam z tyłu głowy właśnie takie zdanie, że wyceń to za tyle, żeby chciało ci się to zrobić. I to jest taka zasada, której ja się trzymam, więc ja nie daję sobie, nie wiem, najniższej godzinowej stawki. Daję sobie, nie wiem, trzydzieści pięć czterdzieści czasami. Zależy. Mm. No, więc to nie jest też taka totalnie najniższa stawka i nie wiadomo co. No ale też nie jest jakaś super zawyżona, bo jednak też nie czuję się po prostu komfortowo, żeby na przykład dać więcej.
No ale wiadomo, jeżeli chodzi o rękodzieło, to też nie jest tak, że to jest tylko kwestia zrobienia rzeczy. Do tego dochodzą materiały, no jeżeli prowadzę swoją firmę, oczywiście nie mam tutaj jakichś dodatkowych kosztów, bo prowadzę działalność nierejestrowaną, jeżeli chodzi o rękodzieło, więc nie mam tutaj problemu, żeby mm, gdzieś tam mieć jakieś dodatkowe koszta związane z tą działalnością, ale wiadomo, marketing, kupienie opakowań, zrobienie zdjęć, zrobienie filmów, to są też rzeczy, które zajmują czas. Przygotowanie produktów na sklep internetowy, ogarnięcie sklepu internetowego, więc to też nie jest tak, że to jest tylko tyle i zrobienie i koniec. Więc zazwyczaj jak właśnie biorę sobie tą najniższą stawkę godzinową, czyli na przykład te trzydzieści pięć złotych za godzinę, no to doliczam po prostu, mnożę to razy jeden przecinek dwa i to jest taki nadprogramowy czas, mój dodatkowy, ale też nadprogramowe, może nie, że nadprogramowe, tylko no to jest rękodzieło. To jest coś wyjątkowego, to jest coś stworzone po prostu z serduszka, więc zazwyczaj też dodaję sobie właśnie odrobinę ze względu na tą wyjątkowość. I nie zamierzam sobie tego odmawiać, nie zamierzam tego, z tego rezygnować, dlatego że uważam, że to jest wyjątkowe i jeżeli ja nie będę traktować tego wyjątkowo i będę zaniżać swoje stawki, to nikt nie będzie traktował tego wyjątkowo, a w końcu trafią się osoby, które będą traktować to wyjąt- tak samo wyjątkowo jak ja. I do tego dążę i no, nie chcę z tej wartości <laughs> tutaj po prostu schodzić. No więc to wszystko wlicza się gdzieś tam w cenę mojego finalnego produktu, czyli oczywiście materiał, czas, no i te razy jeden przecinek dwa za dodatkowe właśnie takie rzeczy jak pakowanie, przygotowywanie filmów, no bo to też się wlicza gdzieś tam ogólnie w moją działalność. Mm, no i za wyjątkowość, bo to jest rękodzieło. Więc yy, no, tak, tak to u mnie wygląda. Możecie dać znać, jeżeli też sprzedajecie produkty, jak to u Was wygląda, jak Wy to wyliczacie. Właśnie dla mnie najbardziej taką złotym wyznacznikiem jest to daj tyle, za ile będzie opłacać Ci się to robić, za ile chcesz to zrobić, za ile będzie Ci się chciało to robić, a nie, że będziesz się zmuszać do tego, bo za mało sobie zażyczyłaś, zażyczyłeś. Więc yy, no. Więc robi się już naprawdę <laughs> bardzo ciemno, więc będziemy sobie na tym kończyć. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.